Witam, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić 5 najbardziej inteligentnych shinobi w Naruto. Zapraszam.
忍びの時代は終わる。
Let go, let go. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a nigga bitch, clown to the seat in the back of the new car, no pay. Got more loud than a parade.
Zacznijmy od miejsca piątego, a na nim znajduje się sam Orichimaru. Uczył się od trzeciego Hokage. Stał się niezaprzeczalnie potężnym ninja. Największą różnicą było to, że Orichimaru wybrał znacznie ciemniejszą ścieżkę niż jego kolega czy nauczyciel. Po zabójstwie trzeciego Hokage zły plan Orichimaru polegał na zwabieniu Sasuke, by stał się jego nowym ciałem poprzez manipulację i pokusy. W swojej chciwości, władzy i nieśmiertelności Orichimaru nieuchronnie miał obsesję na punkcie eksperymentów naukowych. Chociaż został pokonany przed osiągnięciem swoich celów, jedna dobra rzecz wyszła z całej ciężkiej pracy i eksperymentów, a między innymi jest to jego ukochane dziecko Mitsuki, którego możemy podziwiać w Boruto, jest naprawdę świetnym kozakiem. A miejsce numer 4 zajmuje Neji. Pomimo tego, że urodził się w elitarnym klanie Hyuga z potężnymi oczami Byakugan, Neji zawsze czuł się obciążony swoim niższym statusem w systemie rankingowym klanu. W przeciwieństwie do swojej kuzynki Hinaty, która została pobłogosławiona królewskim statusem w klanie, Neji został przeklęty rolą ochrony głównej gałęzi za wszelką cenę. Z tego powodu wyszkolił się na prawdziwego geniusza, który opanował wiele technik poza jego rzekomą rangą, aż do swojej śmierci w czwartej wojnie Shinobi. Neji nauczył się naprawdę kozackich technik i to składa się, że zajmuje miejsce czwarte. A miejsce trzecie zajmuje Tobirama, lepiej znany jako drugi Hokage. Nie miał tak dużej obecności w serii Naruto, ponieważ umarł już przed początkiem historii. Jednak dziedzictwo jego zaawansowanej wiedzy nadal wpływa na dzisiejszy świat ninja. W swojej drugiej roli Hokage Tobirama był tym, który podjął decyzję o utworzeniu Anbu Akademii Ninja, aby zapewnić bezpieczeństwo i przygotowanie przyszłych pokoleń. Stworzył również wiele imponujących technik, takich jak zakazane jutsu, które przywracają ludzi do życia pod kontrolą użytkownika. No i mamy miejsce drugie, to gość, który jest zawsze 100 kroków przed swoim młodszym braciszkiem. Itachi wykonał jedną z najbardziej tajnych misji w Konohagakure. Mógł zabić cały swój klan i przyłączył się do niesławnego Akatsuki, ale prawdziwe intencje Itachiego nie były wcale złe. W rzeczywistości tylko ninja, tak sprytny i oddany jak on, byłby w stanie to zrobić. Gdy Itachi dowiedział się, że jego własny klan planuje zrobić zamach stanu, postanowił służyć jako podwójny agent między grupami, aby pokojowo rozwiązać napięcie.
Kiedy to nie zadziałało, Itachi nie widział innego wyjścia, jak zwrócić się przeciwko swojemu własnemu klanowi, aby chronić swojego brata i wioskę. Chociaż spowodowało to wiele wewnętrznych cierpień Itachiego, ukrywał ten sekret przed wszystkimi, w tym przed swoim bratem Sasuke. Po prostu aż do śmierci. No i mamy miejsce pierwsze to Shikamaru. Jest osobą, której wyższy intelekt tkwi we krwi jego rodziny, klanu Nara, ponieważ jego ojciec, syn i on wszyscy wykazują prawie identyczne osobowości i mózgi. Można śmiało powiedzieć, że błyskotliwość Shikamaru nie była po prostu przypadkowa. Od czasu egzaminów na Chunina, gdzie po raz pierwszy pokazał swój taktyczny umysł przeciwko kilku przeciwnikom i był jednym kandydatem, który awansował jako Chunin, Shikamaru zawsze wydało się tworzyć innowacyjną strategię, która przynosiła mu po prostu zwycięstwo. Po pomyślnym przeprowadzeniu sojuszniczych oddziałów w czwartej wojnie Shinobi jako główny strateg, Shikamaru został zaufanym pomocnikiem Naruto, który w przeciwieństwie do tego nie był po prostu najbystrzejszym Hokage. A to już koniec tego filmu, a wy swoją opinię zostawcie w komentarzu i widzimy się w następnym filmie. Cześć!